Ale mam kasy, od skurwy syna. Ale gdzieś to muszę schować, tam ten chuj mi zajebie. Pod kaloryfer. Albo nie. do banka. O, dawaj to, skurwy synu, balasie pierdolony, To tam schowam schowa, Sorry, ale nichu ja. Ja to schowam w książki. Nie pogniecie się. Będzie najlepiej. Mam pomysła. O kurwa, ja wiem co. Ciekawe co ten Obszymur znów wymyślił. Może tego nie chować. Bym kupił wino. ...jakiegoś aperitiva albo dwa... ...a im się zabawił. Kurwa, jakie to ciężkie. Dawaj, cieciu! Kurwa, pomógłbyś pierdolony balasie. Dawaj to. Jak pierdolę, to wjadę do kuchni. Kurwa, w lewo, w lewo! Dawaj jeszcze raz! Raz i dwa i trzy! W lewo, w lewo. O kurwa! Ale narobiłem Ambarasu! Ale się wyjebałeś! Kurwa, krzesło rozjebane w pizdu! O, stół się też ujebał! Ciążkę tu wstawię. Masz klucz, sprawdź czy działa. I dawaj się, kurwa, bierzemy do roboty. O! Jaki ładny sejf. Wszystko działa. Dawaj do roboty teraz, ale gdzie to zawiesić. Ja to teraz rzutuję na płaszczyznę ze zespoloną i będzie zajebiście. 5, 10, tego Ale zajbi się narysowałem. Kurwa tutaj to powierzę. O, ładnie będzie. Ale chujowo. No to może to. Też chujowo. Dawaj to podobraz. O. Kurwa, ale krzywo. Bez mota to kurwa nie robota. Idzie pięknie kurwa, jak spyty Teraz kurwa dolej wody i będzie 150% normy. No, dawaj. Kurwa jakie to ciężkie, bo może mi kurwy, synu. Spoko, spoko! Powoli, bo się rozpierdoli. Ooo oh. Dawaj kurwa jeszcze raz. Niech to chuju pali, odwrotnie. Ja pierdolę. O oh, oh. oh, kurwa. Dawaj jeszcze raz. Oh. No, teraz kurwa, będzie dobrze. Zasmerfujemy to od razu. O kurwa, ale pięknie. No dawaj kapustę. Kurwa, a gdzie jest kapusta? Gdzie moja kasa? Niech to chuj. Choćbym się zezwał, to ją znajdę. Oddaję moje 100 milionów złodzieju. Gdzie jest? O, mam. masz szęsie. Gdzie klucz? Klucz? E, jaki? Jaki klucz? E, a tutaj schowałem, pamiętam. E, o, sierpi młot, e, piła. E, e, marchewka. E, no, e, klucz. Jest, jest klucz. Nie taki kurwa balancie. Chuj tam. A, mam, mam wiertarkę! Ja to zaraz załatwię, kurwa! O, och, zeszło mi! Coś ty kurwa zrobić spierdalaj mi stąd! Ja to załatwię, o! I już! Zagnę tutaj, o! Jak wiewne tutaj, że o! o. Niech ja. Ej, spierdala, ja to w powietrze, w kosmos wyjebię i będzie z dyni! No, podpalaj! No i schowa się, kurwa, ci ja to ci wszystkie zęby, kurwa, wylecą. Schowaj się. O ja pierdolę. O! No, jest klucz! Kurwa i dyni. proszę o. O kurwa, ujebałem drzwiczki. Ty chuju! A to nie, bo się to się przyspawa tutaj. O kurwa, a może nie? O, wiem już. Mam pomysł. No i proszę, drzwiczki kurwa jak nowe. Chowamy kasiorkę i siupa. Zamykaj mieciu. Na gitara, no i super kill,